Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Total, a to jest kolejna odcinek serii Let's Play Minecraft Minigames. Przepraszam za brak odcinków przez dwa tygodnie. Byłem na wakacjach, po wakacjach chory, no i widać, nie miałem czasu kiedy, kiedy by coś nagrać. No, teraz y, odcinki będą się pojawiały często, regularnie jeden na dzień. No i dzisiaj sobie zagramy na BlitsSG. No tak, tutaj sobie owca. No i widzimy się na arenie. Jak widać, jesteśmy już na arenie. To jest bardzo fajna arena. Myślę, że pójdzie tam całkiem dobrze. Przepraszam, odbiło mi się po śniadaniu. Jedyne. Mamy miecz, nie mamy nic. Dobra. Idziemy szybko. Zapylamy po skrzynki. O ile coś tutaj znajdziemy. Drewniany miecz. Jesteśmy już. Teraz próbujemy sobie. Dobra, gościu tam chciał sojusza. Nie będziemy. Teraz musimy tego gościa rozwalić. Zebrałem klasy. Już gonimy gościa. On idzie właśnie w dobre miejsce. No i właśnie zboczył. Zboczył z kursu. Panie. Buty szpiega. No to jesteśmy ustawieni. Gdyby nie to, że nie, bym nie wybrał klasy, czyli no wolę nie wybierać klasy, bo mnie to <laughs> nieraz tak bawi, że dostaję klasy V I P-a. No, że to po prostu muszę tak robić, bo że nieraz dostanę sobie tutaj jak widać szpiega, czy jakąś fajniejszą klasę. No czymś szpieg to jest moim zdaniem najlepsza klasa, bo niewidzialność to każdego można pokonać. Jeśli jest niewidzialny, mamy cały set, ale drewniany miecz. Drewniany miecz nie jest taki... Lecz niewidzialni! Już się wyjrzy, przebniemy.
Gościu, nie mogłem zbić chyba. Nie wiem, ale to trochę dziwnie wyglądało. Jaki on miał miecz? Myślę, że miał um, drugi, po, trzeci poziomu Heavy'ego. Też mam trzeci poziomu Heavy'ego. Nie oszczędzam na czwarty. To jest dla mnie ból, żeby kupywać ten czwarty poziom za siedem tysięcy. A on tylko mi doda to, że mój hełm będzie miał ten routing jeden. O właśnie, to jest to, to chyba on miał jednak czwarty poziom. No to się absolutnie nie opłaca. Ale niestety. Czy w sumie to ja nie zwracam uwagi na to, czy te klasy mam, czy nie. Chcę po prostu wiedzieć, co się dostaje. Perła Endermana, to się nam przyda. Tutaj mamy dużo ciekawych rzeczy, które mogą nam się przydać w walce, jak i w ucieczce. Jeszcze by łuk by się przydał. No to mamy już łuk. Czy mamy strzały? Strzał chyba nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma strzał, nie ma strzał, nie ma strzał. Niestety nie, nie ma strzału. Nie, są strzały, trzy. A, dobra, co tam? Na bogato. I szukamy jakichś sztabek diamentów. No, patyczki już mamy tutaj. Płatyki, złote jabłka, Fire protection, Fire i Blast protection. To jest zwykły Fire protection. Już wiem, że Blast protection nic sobie nie zmieni, ponieważ i tak. Znaczy, tylko przed demomanem nas to ochroni. To jest bardzo fajne miejsce, jak widać, bardzo to efektownie wygląda. Eee, Diax, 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 jeszcze raz Diax. No to by się teraz przydał jeszcze jeden. Mogłoby być balowanie. A tak to sobie zrobimy żelazny miecz. Tylko zobaczę tutaj, bo to są trzy skrzynki blisko siebie. Widzicie, tu jest jedna. A to się opłaca zabrać, bierzemy tylko to, co się opłaca. Fail! No to jesteśmy już ustawieni. Ale farta mam, nie? Nie sądzicie, że w tej rundzie bardzo dużego farta dostałem? Fail do łuku to jest naprawdę dobrze.
Ech, skrzynia. Quite a lot. Nie, myślę, że tu nie będzie już diaksa. Fire protection. Mm-hmm. Headshot. Bo drewnianym mieczem byśmy nie osiągnęli, ten, nie, nie osiągnęli. Nie uciąg... No, Boże, nie wiem się zrobić. Nie pociągnęlibyśmy daleko. No, teraz już dobrze powiedziałem. Byli stary już był? Czy nie był? Był pewnie. Gościu się zbliża chyba do mnie. Mm, skraftujmy sobie żelazny miecz. Żelazny miecz. Dobra, ruszamy dalej. Poszukując y, jakiegoś gościa, którego byśmy mogli ewentualnie zabić. Ej, ale mało strzał. Czy można znaleźć łuk, który by miał nieskończoność jeden? Jeden? Właśnie tak się zaraz zastanawiam, czy można znaleźć. Zbliżamy się do jakiegoś swichu kropka p l. Swichu. Ale na tej wyspie tamten gościu od razu koczył tutaj. Znaczy, jesteśmy takim trochę zadupiu lekkim. O, gościu się zbliża, zbliża, zbliża. Tutaj trzeba uważać, wszędzie są takie dziury jakieś. No, wpaść w taką dziurę to jest naprawdę nie fart. Jose Manuel, dupa krowa, ty, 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 ty. Co ja mówię? Ten sam do mnie przyjdzie, patrzcie. Ja jeszcze pomogę. Znajdź mnie. Please. Dobra, widzę spawna jakiś diaks. O, fuckaj bobla, fuckaj bobla, fuckaj bobla.
Też mamy tego. Znaczy lód i halucynki. Jose Manuel, dupa, krowa, orema. What? What? Dedłem! Nie! <laughs> Nie, dobra. Jeszcze może jedna rundka. Ja nie mogę. Albo, wiecie co? <laughs> To jest tyle zabawne, jak to ja tutaj dedłem. Nie, to było takie lamerskie. No, kampiłem się, kampiłem. Ale nie poczenie boli. Mm, przepraszam, przed koniec jest moje. Dobra. Ja się z wami żegnam. Oglądaliście Totala, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia, cześć i pa.